Italia. Italia. Co to jest Italia? To jest jakiś prototyp czegoś. Prototyp czegoś nieodrestaurowany, to znaczy siedzenia ma w oryginalnym stanie podartym, choć z zewnątrz w miarę, lakier w miarę utrzymany. Światła bardzo ciekawe. Całe auto bardzo ciekawe. Aczkolwiek ciągle nie wiem, co to jest. Zaraz doczytamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć cylindrów. Hudson, Hudson Italia z pięćdziesiątego trzeciego roku. pięćset tysięcy dolarów. Tylko widzicie, jak to jest. Jestem tu sam w takiej sali olbrzymiej, to znaczy może mnie ktoś dyskretnie obserwuje, są tutaj kamery na ścianach, ale auto za pięćset tysięcy dolarów i można, no proszono mnie, żeby nie dotykać, więc nie dotykam, ale wszystko polega tutaj na zaufaniu. Wystarczy poprosić i się wpuszcza takiego klienta, który wygląda tak jak ja, mówi z obcym akcentem i łazi sam przez godzinę po całym magazynie. Pontiac G T O. Tutaj jeszcze jedna korwetka. Tutaj jeszcze jeden Mustang G T trzysta pięćdziesiąt. Jak to jest oryginalny stary G T trzysta pięćdziesiąt, to też będzie, a nie, czterdzieści trzy tysiące tylko. Tylko czterdzieści trzy tysiące dolarów. Grosze. Hot Rod Forda. Ford trzydziesty, trzydziesty drugi rok mniej więcej. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi Ford Roadster, pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dodge Dart, Corvette, Willys Coupe za osiemdziesiąt tysięcy, Chevrolet Bel Air, pięćdziesiąty piąty rok. Kolejny Plymouth Barracuda i kolejny Pontiac G T O Trans Am, Pontiac Trans Am. Trans Am z roku siedemdziesiątego trzeciego, sto tysięcy dolarów.
Chevrolet. To jest Impala? Co to jest? Impala S S. Jeszcze jeden Bel Air z pięćdziesiątego piątego roku i jakiś Buick. Też ciekawie wyglądający. No i Mercedes A M G za jedyne pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Tak to wygląda w wielkim skrócie. Cała ta hala. Myślę, że się Wam podobało. Jakby ktoś miał drobne sto, dwieście tysięcy czy dwa miliony, to zapraszam na zakupy. Firma się nazywa R K Motors w Charlotte. Mają swoją stronę w necie, łatwo wygooglować, gdzie wszystkie te samochody można zobaczyć, poczytać o nich, sprawdzić ceny. Także, także polecam wszystkim tym, którzy wygrają w najbliższym losowaniu Totolotka. Trzymajcie się. A jeszcze Toyotka. Toyotka pick-up terenowy, wyścigowy, autentyczny samochód wyścigowy. Kierownica jednoosobowa, jedno siedzenie w środku i zegarów cała masa. Wchodzi się do tego cuda przez okno. Wygląda, wygląda dobrze, robi wrażenie. Świateł mu też nie brakuje chyba, chyba ciemno mu nie jest. Prawdziwe światła namalowane tylko, a przed nimi dołożone inne. Zastanawiam, czy to auto to jest auto, które ma napęd tylko na tylne koła, zdumiewające. Czyli to taki samochód jaki, jak Hummery, które jeździły na, na Dakarze, że też miały tylko, tylko napęd na tylne koła. Ciekawy pomysł. dwieście mil przejechane.
cztery siedemdziesiąt cztery za osiemnaście dolarów. Cena ta sama, trzy osiemdziesiąt za galon. Czyli około dolara za litr mniej więcej. Chyba będzie burza znowu. Tu jeszcze niebieskie niebo. A tutaj się zaciągnęło tak, że jak łyśnie, błyśnie, huknie, lunie. Mil przejechałem dwieście dzielone na cztery siedemdziesiąt cztery galona równa się czterdzieści dwie mile na galonie, czyli dwieście trzydzieści pięć dzielone na czterdzieści dwie mile na galonie, pięć i pół litra na setkę nam wyszło tym razem. Troszkę się pogorszyło zużycie paliwa, więc trzeba zacząć delikatnie jeździć, nie? O, jaka jaszczureczka malutka.
Ojej.
Spróbuję ją złapać, ona nie gryzie. Bo ogon jej może odpaść.
Odpa... wiem. No chodź. Jaszczurka. Jej, jaka śliczna.
No ale chyba ją wypuścimy na pole, bo i tak nie będziemy jej tu karmić, ani nic nią robić. Ktośik się tu puknął, Ford Taurus policyjny, tajny, nieoznakowany, a wjechał mu tylko do bagażnika. Wielkich szkód się nie narobiło, ale chciałem wam tego Taurusa policyjnego pokazać, bo, bo to jest nowość. Nowość u nas, nie ma ich jeszcze za wiele. To jest od właśnie nowa odpowiedź, Mustang z rozbitym przodem. Crown Victoria, policyjne auto, które było właśnie najpopularniejszym autem policyjnym przez dekady, zostaje zastąpione przynajmniej w ofercie Forda przez, przez takiego Taurusa. Mówiąc o policyjnych Crown Victoriach, to właśnie jedzie koło mnie jeden taki. A to cóż to za cudo, a to auto do malowania linii na drodze.
Z dyszlem jakimś. A tutaj miejsce, ten budynek po lewej stronie w głębi. Miejsce, gdzie można skakać wewnątrz ze spadochronu. Oczywiście niepotrzebny jest nawet spadochron do tego skakania, bo jest tam taki pionowy tunel powietrzny. Po prostu duże wiatraki, siatka i się skacze nad, nad tym. I leci się tak jak ta pierwsza faza indoor skydiving. Firma się nazywa, możecie poszukać na Google'ach, Paraclete Sky Venture. Paraclete Sky Venture. Człowiek się nie przesuwa, tylko powietrze wokół nas się przesuwa i, i jest takie wrażenie, jakby się leciało w dół przez, poprzez powietrze. Podobno bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza dla kogoś, kto ma lęk przestrzeni, tak jak ja, kto by się bał skoczyć z samolotu, to może być to ciekawa przygoda blisko ziemi, blisko tej siatki, która zabezpiecza przed spadnięciem. A jak oglądałem na YouTube, jak to wygląda, to jeden z komentarzy był tak, a dla prawdziwych hardkorowców to powinna być wersja bez siatki. I jak się nie uda, no to w domyśle wpadnie w te śmigła, które tam pod spodem dmuchają. No ale siatka zabezpieczająca jest, ryzyka żadnego nie ma, jest instruktor, który pokazuje, jak się trzeba ustawić, ułożyć i można doświadczyć spadania z samolotu parę metrów nad ziemią.
I'm not the kind of man who gives up just like that. No. So the wind blows, and so the tide gets higher and higher.
Kolejna stłuczka. No, globalne ocieplenie niesamowite. sześćdziesiąt sześć stopni Fahrenheita to jest osiemnaście, dziewiętnaście Celsjusza. dziewiętnaście Celsjusza i deszcz pada siedemnastego sierpnia. A przypomnę, że jesteśmy na szerokości geograficznej Casablanki, więc normalnie to my tu mamy po dziewięćdziesiąt pięć Fahrenheita, trzydzieści pięć Celsjusza, to jest normalna temperatura o tej porze roku. Nasza choinka, trzeba choinkę ubrać na Boże Narodzenie chyba, bo taka jest pogoda, jaka powinna być tutaj w listopadzie i to pod koniec listopada. Widzę, że kolejna firma dodała sobie przedłużenia naczepy aerodynamiczne. Słabo to widać.
Ale, ale ta naczepa z firmy Prime przed nami ma skrzydełka takie z boku i u góry, które zmniejszają zawirowania powietrza w naczepie, powodujące większe zużycie paliwa, więc, więc widzę, że już coraz więcej firm zaczyna używać. Teraz będę z boku, to będzie to widać lepiej, jak to wygląda.
Cieszę się, że u pana Marcina wszystko w porządku z Wellington z Nowej Zelandii. Kolejne pozdrowienia, a my również za nie dziękujemy. Jeszcze z drugiego końca świata od pana Piotra ze Stanów Zjednoczonych. Tam jeszcze wczoraj, jak zwykle z trackerem Hiobem, także trójka na pokładzie, co również bardzo nas cieszy. Ale i tu u nas w kraju raju także jedziemy wspólnie razem. Bardzo się cieszę, że pan Jarek także zabrał nas ze sobą w drodze do pracy ze Skoczowa przez Bielsko i dalej do Krakowa.
Się znowu rozlało. Nie potrafi wytrzymać jeden dzień bez deszczu. Cały dzień było ładnie. To lunęło po północy. No to już niby nowy dzień, ale leje uczciwie.